Widzowie. No nie nagrywałam filmy, bo się pokłóciłam z B, F, no i tak. Jakby usunęłam ją z WhatsAppa i próbuję, nie wiem, jak ją dodać, bo zapomniałam, ale nie wiem, czy jeszcze mam, chcę się z nią pogodzić. I tak, jestem, no i kocham Hanię z Gen Z. I w ogóle, jak ktoś, to mój kanał, zmieniłam nazwę, jak mnie ktoś szuka. Maja, kreska na dole, Official Hania z Gen Z. O, obczaiłam o to. Dziękuję w ogóle za 252 subskrypcje. No klikaj. Dobra, o takie coś. No i tak.
Pokaż idolkę z osobą towarzyszącą. Pokaż idolkę z osobą towarzyszącą na zdjęciu.
Dobra, zrobiłam z Julitką, bo Wicka prosiła zrób z Julitką, to ja pokażę, że zrobiłam.
W czapce.
O, proszę.
Pokaż idolkę z osobą towarzyszącą na zdjęciu.
I właśnie, no tak, pokłóciłam się z BFF. Szkoda. Tak powiedzieć. I tak, dzisiaj się będziemy opiekować Paul. O. Nothing to, nothing to, no. No i o tak. On ma mało, on trzeba jedzenie. Ma zero energii jedzenia. Damy mu żelki, cukierki, frytki, wisienki, wisienki, coś, zupa. Dobrze, trzeba ciebie uleczyć. Więc jak trzeba go uleczyć, to... No tak. Dobra, ja dostęp. Dobra. No i tak.
Radość. Nie, nie pogram. Na przykład to. La la la, powiedz hejka widzowie, zasubskrybujcie mnie. Widzowie, zasubskrybujcie mnie. XD. No tak, jak on mówi. Dobra. Dobra, udostępnię. Ja wysyłam jakby coś. Okej. Bo ja tak, no. No i pogramy. Graj. Dobra. No i tak. Kończymy to. No zobaczcie, śpiący. Sobie mały słodziak śpi. Kokorko. Ko, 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 ko. I tymczasem
Remember thinking, I'm about to beat this bitch up.
pokażę wam moje rzeczy, które robiłam w tej grze. O mój Boże. Będziemy robić oto. Catnapa akurat nie robiłam, ale Dog Day'a robiłam. Ja bardzo chcę o tym, więc, bo to jest mój ulubiony skoczek. I Catnapa robiliśmy. Ale muszę to zrobić. Więc robimy. Mamo, kocham cię. Ja sobie puściłam w ogóle moje filmy. No i tak. Subskrybujcie mnie, klikajcie łapkę w górę. Liczę do 3 i ma być zostawiona łapka.
Nieprawdopodobne scenariusze.
3, 2, 1. Jeśli zostawiłeś, jesteś super.
Zegnij palec, jeśli twój znak zodiaku to wodnik, ryby, byk lub bliźnięta. Zegnij palec, jeśli masz obsesję na punkcie postaci fikcyjnych. Zegnij palec, zdarza ci się rozmawiać ze sobą samym.
Proszę.
Zegnij palec, jeśli planujesz kłótnie w swoim Głowie. Zegnij palec, jeśli rozmawiając przez telefon chodzisz po całym domu.
Dobra.
Zegnij palec, jeśli masz wyjątkowe poczucie humoru. Zegnij palec, jeśli losowo używasz zagranicznych akcentów. Zostaw lajka i napisz swój wystąpienie przed lustrem lub przed zwierzętami.
Więc no i tak, na razie to tyle zrobiłam.
Zegnij palec, jeśli kiedykolwiek szukałeś o sobie informacji w Google.
Dobra. Skończyłam.
Need a break. Introducing a stress relieving
Oj tak, właśnie to skończyłam. O, to jest właśnie mój ulubiony i go właśnie nie zrobiłam, więc będziemy robić chickenki, ale to w innym odcinku, więc pa pa! Subskrybujcie mnie.